Serce Jezusa rozważania. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wezwanie trzydzieste. Serce Jezusa krwawa ofiaro grzeszników. Miłość karmi się ofiarą. Inspiracją obecnego wezwania są słowa świętego Jana. Jezus jest bowiem ofiarą przebłagalną za nasze grzechy. I nie tylko za nasze, lecz również za grzechy całego świata. Słowo ofiara nie otwiera nas spontanicznie na tę rzeczywistość, jaką się w nim kryje. Nasz pierwszy odruch jest obroną przed ofiarą i cierpieniem. Ale gdy dodamy do ofiary słowo miłość, wtedy określenie ofiara z miłości nabiera zupełnie nowego znaczenia. Święty Jan Paweł drugi głosił, ogłosił świętą Joannę Berettę Mola, matkę, która dla ratowania życia swego dziecka złożyła ofiarę życia. Umarła, aby jej dziecko żyło. Jej czyn jest wyrazem najwyższej miłości, jaka może zaistnieć w relacjach międzyludzkich. W obecnym wezwaniu wchodzimy w boską ludzką rzeczywistość, w relację Boga z człowiekiem. Rozwija się ona na płaszczyźnie ofiara daru, jakim Bóg Ojciec ubogacił człowieka, wydając za niego swego Syna na śmierć. Krew Jezusa ofiarą i pieczęcią miłości. Wyraz krew występuje w Piśmie Świętym czterysta sześćdziesiąt cztery razy. Ciało i krew zarówno w Starym, jak i Nowym Testamencie oznacza człowieka podlegającego zniszczeniu w jego ziemskim sposobie życia. W Starym Przymierzu krew wylana na ołtarz sprawiała, że ofiary nabierały wartości ekspiacyjnej, ale ofiarą w pełni ekspiacyjną jest jedynie krew Jezusa Chrystusa. Jest ona ofiarą przebłagalną za grzechy całej ludzkości. Jezus w słowach to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. Podkreślił, że celem Jego ofiary jest odpuszczenie grzechów. Tę samą świadomość chce w nas budzić święty Paweł. Bóg ustanowił Jezusa narzędziem przebłagalnia, mocą Jego krwi.
Trudno znaleźć odpowiednie słowa, by wyrazić tajemnicę miłości Boga, wydanej na krwawą ofiarę za grzeszny rodzaj ludzki. Apostoł narodów pyta wiernych Koryntian, czy kielich błogosławieństwa, który błogosławimy, nie jest jednoczeniem się z krwią Chrystusa? Czy chleb, który łamiemy, nie jest jednoczeniem się z ciałem Chrystusa? Krwawa ofiara Jezusa ma jeden cel: wyzwolić nas z grzechu i zjednoczyć z Bogiem Ojcem. On, chcąc zapewnić ludziom stałą łączność z sobą, posłał do nas swego Syna, który w sakramencie Eucharystii zawsze pozostaje z nami. Jezusowa krew przymierza jest cenną ceną naszego odkupienia. Święty Jan Paweł drugi swą głęboką czcią dla tego sakramentu miłości uczy nas, czym jest Eucharystia i jak stawiać ją w centrum swego życia. Eucharystia zawiera niezatarty zapis męki i śmierci Pana. Nie jest tylko przywołaniem tego wydarzenia, lecz jego sakramentalnym ubogaceniem. Jest ofiarą krzyża, która trwa przez wieki. Kościół otrzymał Eucharystię od Chrystusa, swojego Pana. Nie jako jeden z wielu cennych darów, ale jako dar największy. Ponieważ jest to dar samego siebie z własnej osoby, w jej świętym człowieczeństwie, jak też dar dzieła Jego zbawienia. Nieskończona wartość ofiary Jezusa. Jezus jako Syn posłuszny Ojcu staje się krwawą ofiarą przebłagalną za nasze grzechy. W tym stwierdzeniu kryje się niezwykła tajemnica miłości. Ktoś wyznał: nie mogę w to uwierzyć, by Syn Boga Ojca za mnie grzesznika wydał się na śmierć. A jednak tak się stało. Wartość ofiary Jezusa jest tak wielka, iż jej mocą cała rodzina ludzka została wyrwana z odmętów zła i duchowej śmierci. Przez ofiarę Syna Bożego wszyscyśmy zostali na nowo stworzeni i wprowadzeni w życie Trójcy Świętej.
Moc krwawej ofiary serca Jezusa jest tak potężna, że człowiekowi pożartemu przez zło i grzech daje szansę przejścia z krainy ciemności do Królestwa Bożego Światła, pokoju i świętości. Uwielbiajmy Jezusa za to, co dla nas uczynił. Dziękujmy za to, że uzdalnia nasze serca do przyjęcia daru Jego miłości oraz do ofiarowania Mu samych siebie. Ta wymiana miłości między świętym Zbawcą a grzesznym człowiekiem dokonuje się szczególnie w Eucharystii i owocuje czymś niezwykle wielkim, pełnym zjednoczeniem z Ojcem, Synem i Duchem Świętym. Pozwólmy, by Jezus przez krwawą ofiarę swego serca coraz ściślej jednoczył nas z sobą, abyśmy się stawali świętą ofiarą dla Boga Ojca. Krzyż drogą do chwały. Święty Paweł, kontemplując paschalną drogę, drogę Jezusa, pełen zdumienia woła: Jezus umiłował mnie i siebie samego wydał za mnie. W tym wyznaniu ukazał swoją cześć dla osoby Jezusa. Pragnie on dzielić los swego mistrza. Wyznaje bowiem, aby żyć dla Boga, razem z Chrystusem zostałem przybity do krzyża. Teraz zaś już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. List do Galatów, drugi rozdział, dziewiętnasty werset. Apostoł jest świadom, że jego wspólnota losu z Jezusem, Jezusem ukrzyżowanym jest wyborem drogi, która prowadzi do pełni życia w zmartwychwstaniu. Wyznaje on, że dochowanie wierności Bogu wymaga zgody na przyjęcie cierpienia i krzyża, który jest najwyższym wyrazem miłości Stwórcy, Stwórcy do człowieka i człowieka do Boga. Tajemnice krzyża wyrażają słowa pieśni wielkanocnej. W krzyżu cierpienie, w krzyżu zbawienie, w krzyżu miłości nauka. Podkreślmy, że jest to trudna nauka. Wymaga silnej wiary. Człowiek o płytkiej wierze uważa, że trzeba uczynić wszystko, by z życia usunąć zarówno krzyż, jak i cierpienie.
Ewangelia Jezusa wprowadza nas w inny świat. Ten, kto z wiarą przyjmuje cierpienie i niesie swój krzyż, odkrywa w niej największą wartość. Wprowadza on bowiem chrześcijanina we wspólnotę losu z Jezusem. Jezusem ukrzyżowanym i zmartwychwstałym. Staje się drogą, która prowadzi do pełni życia. W tym duchu przyjmowali krzyż pierwsi chrześcijanie i wszyscy męczennicy. Silni łaską Pana odkrywali w krzyżu narzędzie jednocząc się z ich Panem, jednocząc ich z Jezusem. Dla nich krzyż nie był sam sobie celem, ale środkiem prowadzącym do celu ostatecznego, do udziału w chwale Trójcy Przenajświętszej. Uwielbiajmy Boga Ojca za dar Jego Syna. Dziękujmy Jezusowi za to, że za nas złożył siebie w krwawej ofierze. Błagajmy Go o łaskę odkrywania w krzyżu Bożej mądrości i narzędzia naszego uświęcenia. Prośmy też Ducha Świętego, byśmy przylgnęli do miłości zranionego serca Jezusa. Pismo Święte podkreśla, że dzieło zbawienia zostało dokonane przez krew Jezusa, najwyższego kapłana. Zechciał Bóg, aby w nim zamieszkała cała pełnia i pokój przez krew Jego Syna. List do Kolosan, pierwszy rozdział, dwudziesty werset. Bóg ustanowił Jezusa narzędziem przebłagania mocą Jego krwi. List do Rzymian, trzeci rozdział, dwudziesty piąty werset. Zostaliście wykupieni nie srebrem lub złotem, ale drogocenną krwią Chrystusa. Pierwszy list świętego Piotra, pierwszy rozdział, wersety osiemnaście do dziewiętnaście. Teraz w Chrystusie Jezusie zostaliście, staliście się bliscy przez krew Chrystusa. List do Efezjan, drugi rozdział, trzynasty werset. I jeszcze jedno. Nie toczymy walki przeciw krwi i ciału, lecz przeciw rządzom świata tych ciemności. List do Efezjan, szósty rozdział, dwunasty werset. Módlmy się.
Boże Ojcze, bądź uwielbiony za bezgraniczne miłosierdzie, jakim promieniujesz na każdego człowieka. Niech moc Twej miłości chroni nas przed zwątpieniem, Twoją troskę o nasze zbawienie. Panie Jezu, nasz Zbawco, razem z całą wspólnotą Kościoła wołamy: uświęć lud Twoją krwią odkupiony. Dziękujemy Ci za to, że zamiast nas ukarać za grzechy, pojednałeś nas z Ojcem. Prosimy Cię, nasz Mistrzu, byśmy przez udział w Eucharystii coraz głębiej zanurzali się w misterium Twojej ofiary i stawali się światłem, świętym darem dla Ojca. Maryjo, nasza Matko, wolna od grzechu, ale nieuchroniona od krzyża i cierpienia, oręduj za nami, Ty, któraś w tajemnicach radosnych wyśpiewała swój magnifikat, a w tajemnicach bolesnych wybrzmiał on jeszcze silniejszym głosem ofiary i uwielbienia. Matko Kościoła Świętego, bądź matką i opiekunką naszej drogi świętości. Ucz nas, jak na co dzień stawać się darem dla Jezusa. Amen. Psalm sześćdziesiąty dziewiąty. Hańba złamała moje serce i sił mi zabrakło. Na współczującego czekałem, ale go nie było. I na pocieszających, lecz ich nie znalazłem. Dali mi jako pokarm truciznę, a gdy byłem spragniony, poili mnie octem. Niech stół ich stanie się dla nich pułapką, potrzaskiem i biesiada ofiarna. Niech zaćmią się ich oczy, aby nie widzieli. Ale ja jestem nędzny i zbolały. Niech pomoc Twoja, Boże, mnie strzeże. Pieśnią chcę chwalić imię Boga i dziękczynieniem Go wysławiać. Patrzcie i bądźcie radośni ubodzy. Niech ożyje wasze serce, którzy szukacie Boga. Bo Pan wysłuchuje biednych i swoimi więźniami nie gardzi. Niechaj Go chwalą niebiosa i ziemia, morza i wszystko, co w nich się porusza. Albowiem Bóg ocalił Syjon i zbuduje miasta Judy. Tam będą mieszkać i mieć posiadłość, i potomstwo sług Jego ją odziedziczy, a miłujący Jego imię tam przebywać będą.
Amen. Jezu, niech Twoje serce będzie dla mną, dla mnie siłą w walce, podporą słabości, światłem i przewodnikiem w ciemności, uzupełnieniem w moich brakach, uświęceniem moich intencji i działań. O serce Jezusa, zniszcz we mnie wszystko to, co pochodzi ode mnie i umieść na tym miejscu to, co jest Twoje. Przemień mnie w siebie. Pragnę żyć tylko przez Ciebie i dla Ciebie. Bądź więc moim życiem, moją miłością. Bądź dla mnie wszystkim. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.